Witam ludziska. Pokażę Wam tygryski i powiem Wam tak. Jak wiecie, Bimber poszedł do adopcji, na niego nie było nigdy żadnej zbiórki. Eee, poszedł gotowy. Był i na konsultacjach ortopedycznych, miał robione serię zdjęć, także po Bimbrze zostały tylko długi, tak? Łacia. Nigdy nie było na niej, na nią zbiórki. Poszła do adopcji gotowa, później oddali ją, były robione znowu zęby. <clears throat> Był brany behawiorysta jeszcze jak była w adopcji, za wszystko było zapłacone. Są po niej tylko długi. A Miśkę to też nic. To jest większość zwierząt, gdzie nie było. Na terierkę nie było, właśnie przeszła przedwczoraj kolejną operację, już ma pousuwane guzki. <clears throat> Dafni, tutaj jest jeden ślad i nie będę jej męczyć, pod pachą ma drugi, chyba że pokażę nam. O, tam. Eee, niektórzy piszą, no to róbcie zbiórki. Po co? Są trzy zbiórki, które nie są zamknięte. Także zobaczcie, zaraz Wam jeszcze pokażę. To jest suczka z pogotowia. I ona już zostało jeszcze jedno dziecko. Zobaczcie, jak ona stawia łapę. Tutaj jest potrzebna konsultacja ortopedyczna. Jej zbiórka też się nie zamknęła, a nie wiadomo, czy nie trzeba będzie robić drugiej, jak się okaże, że to jest wszystko do operacji, tak? W tej chwili yy, choruje Wenda. Wenda jest na lekach, zobaczcie, ma płyn spuszczony. Jest wszystko na razie ok, brzuszek nam nie puchnie. Chociaż no leciutko się po, powiększył, ale wczoraj byłam z nim znowu. Były znowu robione yy, kontrola tego płynu. Yy, były, <clears throat> dostaję zastrzyki. Także na razie, na razie lekami to się jakoś tam wycisza, tak? Dodatkowo jest osiemnaście ich, które są już zupełnie, yy, po prostu zostały. I teraz tak. Dwoje dzieci mi poszło do adopcji, więc zostało mi dwadzieścia dziewięć psów. Z tego naprawdę niewiele jest do adopcji. A zabezpieczyć na kleszcze trzeba wszystkie. Przyszedł też czas na, na odrobaczanie. Za chwileczkę mam szczepienie na wściekliznę <clears throat> całego stada. I powiedzcie mi, jak to teraz zrobić. Samo zabezpieczenie od kleszczy przy dwudziestu dziewięciu psach w tej chwili, no oprócz tej małej dwadzieścia osiem powiedzmy. Nawet jak dzielę tabletki, no to jest mi potrzebne w tej chwili jakieś półtora tysiąca. Dodatkowo szczepienia.
No, szczepienia. Boże kochany. Ja nie liczyłam tego, ale z pięćset sześćset złotych na pewno również trzeba będzie szykować. Dodatkowo odrobaczenie. A jeszcze teraz y, pokazała się lambria, więc y, trzeba będzie tłuc y, przez kilka dni. Nie wiem, jak to zrobić. Naprawdę nie wiem, jak to zrobić. Yy, pomóżcie mi pozamykać zbiórki. Przede wszystkim. U Tula. Tula zebrała na zbiórce dwa tysiące dwieście. To są pieniądze, które zapomnij, już są dawno na nią wydane. Ona jeszcze tylko szczepienia i, i właściwie na razie będziemy mieć ją z głowy. No ale jest i zabezpieczyć od kleszczy też trzeba, tak? Yy, także pomóżcie mi. Na, na tej małej fruzi brakuje, brakuje tysiąc złotych. Yy, tak jak powiedziałam, yy, będzie miała teraz robioną tą konsultację ortopedyczną z, z całą serią, bo ja już z nią byłam. Yy, ale no niestety ona była karmiąca, do tych prześwietleń trzeba ją przyśpić, więc czekamy. Yy, to nie wiadomo, jaka tu będzie jeszcze sytuacja. Pomóżcie mi pozamykać te zbiórki, to podreperuję troszeczkę sytuację w lecznicach, tak? Bo jeśli mi powiedzą stop w lecznicach, no to będziemy w dupie. I tak na razie powiedziałam, wstrzymuję branie czegokolwiek, chyba że naprawdę już będzie z mojego terenu i trzeba będzie wziąć. No to, no to tak, ale nie biorę znikąd, nie piszcie do mnie z Krakowa albo z Lublina, bo na pewno nie wezmę stamtąd psów. Nie mam miejsca, nie mam pieniędzy i nie mam już też siły. Figusia, wyniosłam ją teraz na słonko, niech sobie troszkę poleży. Figusia od wczoraj mi się czuje kiepskawo, tak? Figusi coraz bardziej siadają tylne łapki i, i teraz to już na misteryt nie pomaga, tak? No ale zobaczymy. Ona drepcze. Ona teraz sobie leży, ale ona jeszcze drepcze. Tylko że już wczoraj w nocy zrobiła pod siebie, o pół do trzeciej w nocy ją kąpałam. Yy, bo strasznie krzyczała, chyba dlatego, że to jest czysty piesek i zrobiła pod siebie i, i nie mogła tak leżeć, tak? Yy, także, tak jak powiedziałam, karma. I karmy też nam brakuje. Karmy brakuje ciągle. Tuliś tuli. Yy, jedziemy cały czas na oparach. Yy, ja jestem bardzo wdzięczna ludziom, którzy przysyłają. No ale no nie oszukujmy się, to jest trzydzieści psów, yy, które chcą żryć i jeszcze osiem kotów teraz, tak? Ale no to mówię, no to trzy koty powiedzmy do karmienia, bo dzieciaki też dają matkę.
Także to, to jest ciężkie do ogarnięcia. Robi się ciężko, po prostu robi się ciężko. I za chwilę zacznie brakować również środków czystości. Jest też taka zbiórka, to dziewczyny zrobiły na mnie, na takie wydatki tutaj, ale oczywiście te pieniądze są brane, co się uzbiera, to jest wypłacane, kryte są faktury. Ludziska, muszę zmienić szambo. Ja mam takie malutkie szambo, a u mnie pralka chodzi cały czas praktycznie. Dzisiaj niedziela, a ja oczywiście już mam jedno zebrane, teraz kolejne wywieszone i pralka się kończy. Także, także, a to są wszystko wydatki, nie? Nie da się, z pustego nawet Salomon nie naleje. Został mi jeszcze jeden ten dzieciaczek, jeden jest Łani Szukiewicz, bo się podzieliłyśmy po trzy. U mnie został jeszcze jeden. Tulina, odejdź od niego. Zosta- Tulu, co ty mu robisz? Został jeszcze jeden, jeden chłopczyk u mnie taki i jeden jest u Łani Szukiewicz. Także jeszcze dwoje dzieciaków nam zostało do adopcji. Z takich malutkich i dwa są jeszcze takie odchowane u Ani Szukiewicz i jest jeszcze też dwie takie dziewczynki. Yy, takie będą troszeczkę większe, takie piętnastki. Także gdyby ktoś szukał pieska do adopcji. Także naprawdę pomóżcie pomagać. Ja tak piszę zawsze, pomóżcie pomagać, ale no tym razem po prostu ja nigdy się tak nie użalam, bo nigdy nie było takiej sytuacji jak teraz, a teraz zaczynamy tonąć. Wszystko jest po prostu nie tak. A stado się obudziło, to może będzie okazja, żebyście zobaczyli wszystko, bo jeden zaszczeka, to biegną wszystkie. Także no to na tyle. Tyle chciałam powiedzieć.